Czy wiesz, jaka cecha naprawdę zwycięża mężczyznę, który cierpiał, który wyciągnął wnioski z życia? To pytanie może wydawać się proste, ale kryje w sobie ogromną głębię. Bo kiedy mówimy o mężczyźnie, który przeszedł przez trudne doświadczenia, nie mamy do czynienia z kimś naiwnym, zwiedzionym pozorami czy pustymi słowami. Mamy do czynienia z kimś, kto zaznał bólu, doświadczył straty, rozczarowania, frustracji i kto nauczył się często na własnej skórze patrzeć dalej niż na powierzchowność. Carl Jung powiedział, że doświadczenia, zwłaszcza te bolesne, kształtują naszą psychikę w sposób ostateczny. Dotyczy to każdego, ale szczególnie mężczyzn, którzy noszą w sercach i podświadomości ślady swoich wewnętrznych i zewnętrznych zmagań. Mężczyzna, który zmierzył się z ciężarem trudności, doświadczył chwil samotności lub przezwyciężył relacje, które go zraniły, rozwija inną wrażliwość. Zaczyna postrzegać ludzi z głębszej perspektywy, jakby potrafił patrzeć poza ich maski. Nie każdy gest go przekonuje, nie każda mowa go porusza. Potrzebuje poczucia prawdy, spójności i koherencji między słowami a czynami. I właśnie tu pojawia się najważniejsza cecha, która pozwala zdobyć tego typu mężczyznę. Jung uważał, że gdy ktoś dojrzewa w bólu, nieświadomość tworzy mechanizmy obronne. A aby pokonać te bariery, kobieta musi zaoferować coś znacznie wykraczającego poza powierzchowne uwodzenie. Musi zademonstrować emocjonalną autentyczność, musi pokazać, że nie jest tu po to, by powtarzać stare schematy, ale by wnosić wartość, by dzielić się prawdziwą podróżą. Dlatego często słyszy się od mężczyzn, którzy doświadczyli rozczarowania, że nie szukają już ulotnego piękna, chwilowej przygody, szukają spokoju, prawdy, lojalności. Nie mówią tego tylko jako banału, ale dlatego, że doświadczyli na własnej skórze, jak wyczerpujące jest życie w iluzjach. Jung wyjaśnił, że w obliczu traumatycznych przeżyć psychika reorganizuje swoje priorytety. To, co kiedyś było pożądaniem, zabawą czy podbojem, staje się stratą czasu. Nieświadomość woła o coś konkretnego, o coś, co ma sens. I właśnie ten punkt przykuwa uwagę dojrzałego emocjonalnie mężczyzny. Cecha, która świadczy o tym, że jesteś zakorzeniony w prawdzie, że nie boisz się być sobą, że potrafisz być obecny bez potrzeby zakładania masek. Pomyśl, ile razy spotkałeś mężczyznę, który wydawał się twardy i wycofany, ale który w obliczu autentycznego gestu, szczerego słowa, zaczął się otwierać. To nie dzieje się przypadkiem. Autentyczność buduje zaufanie, a zaufanie jest najcenniejszą walutą dla kogoś, kto cierpiał. Carl Jung opisał zaufanie jako łącznik między świadomością a podświadomością, coś, co pozwala duszy odprężyć się w obecności drugiej osoby. A kiedy mężczyzna, który przeszedł przez burzę, spotyka kogoś, kto budzi w nim to uczucie, nie tylko się do niego zbliża, poddaje się, ponieważ rozumie, że odnalazł to, co naprawdę ważne.
I właśnie to poddanie chcemy tu lepiej zrozumieć. Nie chodzi bowiem tylko o poznanie, czym jest ta cecha, ale o dostrzeżenie, jak się ona przejawia, jak jest postrzegana i dlaczego, zdaniem Junga, staje się niezbędna dla mężczyzny, który ma już za sobą trudne doświadczenia. Za kilka minut zanurzysz się ze mną w tę refleksję i zrozumiesz, jak ta prawda przejawia się w drobnych szczegółach, gestach, postawach i jak może zmienić sposób, w jaki postrzegasz relacje. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyście się nad czymś zastanowili. Czy uważacie, że mężczyźni, którzy doświadczyli bólu i rozczarowania, stają się bardziej wybredni w miłości? Czy doświadczyliście tego w praktyce? Czy zauważyliście te różnice? Skomentujcie poniżej. Ból uczy kochać inaczej, więc wiem, że mnie śledzisz i żebyśmy mogli kontynuować tę rozmowę. I dlatego zrozumienie perspektywy Junga ma tak wielkie znaczenie. Kiedy zrozumiesz, co naprawdę porusza mężczyznę, który przeszedł przez trudne doświadczenia, zaczniesz postrzegać relacje z nowej perspektywy, o wiele bardziej realistycznej i transformującej. Każdy szczegół, którym się tu podzielę, może otworzyć przed tobą drzwi do interpretacji gestów, słów i postaw, które w innym przypadku pozostałyby niezauważone. Chcę więc, abyś dołączył do mnie w tej refleksji. Napisz w komentarzach, co twoim zdaniem jest najważniejsze w związku z kimś, kto cierpiał. To wzmocni naszą wymianę zdań i dodatkowo wzbogaci treść. I nie zapomnij, jeśli ten temat cię poruszył, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, ponieważ to jedyny sposób, aby nie przegapić kolejnych filmów, które zgłębiają nauki Junga i sekrety nieświadomości w miłości. Mówiąc o ciężarze trudnych doświadczeń na męskiej psychice, musimy zrozumieć, że nic nie ginie w umyśle i sercu mężczyzny. Każda trauma, każde złamane serce, każdy osobisty kryzys pozostawia blizny, które, jak mawiał Carl Jung, nie znikają po prostu z czasem. Nieświadomość przechowuje te blizny i bez względu na to, jak bardzo świadomy umysł stara się iść naprzód, to one po cichu kształtują to, czego mężczyzna szuka u partnera. To tak, jakby przeszłość pozostała żywa, nie po to, by go więzić, ale by przypominać mu o tym, czego nie chce powtórzyć. Mężczyzna, który doświadczył bolesnego rozstania, zdrady, a nawet porażki w innych dziedzinach życia, takich jak praca czy relacje rodzinne, nosi w sobie lekcje, które go przemieniają. Może nie mówić o tym otwarcie, ale jego wybory ulegają zmianie.
Jung powiedział, że podświadomość to część umysłu, która przechowuje symbole i obrazy niosące ze sobą głęboką wartość emocjonalną. U zranionego mężczyzny obrazy te mogą być powiązane z porzuceniem, stratą lub poczuciem niedoceniania. Dlatego, gdy poznaje nową kobietę, jego podświadomość jest już czujna, szukając znaków, które przyniosą mu poczucie bezpieczeństwa i pokażą, że historia się nie powtórzy. Te trudne doświadczenia działają jak niewidzialne filtry. Dlatego człowiek, który został zdradzony, ceni lojalność ponad wszystko. Człowiek, który czuł się wykorzystany, zaczyna szukać prawdy i wzajemności w każdym geście. A ktoś, kto zmagał się z osobistymi kryzysami, kto był samotny w najciemniejszych chwilach, zaczyna przywiązywać ogromną wagę do obecności, cichego wsparcia i szczerej troski. Nie dlatego, że staje się bardziej wymagający z kaprysu, ale dlatego, że ból nauczył go patrzeć poza pozory. Wie, że słowa mogą zwodzić, ale konsekwentne zachowanie ujawnia prawdę. Ten emocjonalny ciężar powoduje również, że wielu mężczyzn rozwija nieświadome mechanizmy obronne. Mogą być na początku bardziej wycofani, ostrożni, a nawet nieco podejrzliwi. To nie brak zainteresowania, to samoobrona. Podświadomość tworzy bariery, aby powstrzymać go przed ponownym zaangażowaniem się w coś, co mogłoby go zranić. Jednak gdy znajduje kobietę, która wykazuje cierpliwość, autentyczność i prawdziwą obecność, te mechanizmy obronne zaczynają słabnąć. I właśnie w tym momencie więź staje się silniejsza, ponieważ nie opiera się na iluzjach, lecz na fundamencie zaufania, które przemawia bezpośrednio do zranionej psychiki. Jung uważał, że relacje są fundamentalne dla procesu indywiduacji, czyli wewnętrznego rozwoju każdego człowieka. Dlatego, gdy mężczyzna, który przeszedł już przez trudne doświadczenia, nawiązuje z kimś kontakt, ta relacja jest nie tylko wyborem, ale także szansą na uzdrowienie. Kobieta, która rozumie wpływ tych blizn, zajmuje szczególne miejsce w jego życiu, ponieważ oferuje mu nie tylko towarzystwo, ale także nowy sposób na napisanie własnej historii na nowo. I to jest coś, co czuje podświadomie, nawet jeśli nie potrafi tego opisać słowami. Ważne jest również zrozumienie, że te doświadczenia kształtują nie tylko jego oczekiwania wobec partnerki, ale także sposób, w jaki oddaje siebie. Mężczyzna, który cierpiał, może wydawać się bardziej powściągliwy, ale kiedy zdaje sobie sprawę, że znalazł kogoś, kto szanuje i rozumie jego mocne strony, ma tendencję do głębszego oddawania siebie.
Dzieje się tak, ponieważ zaufanie jest dla niego rzadkie, a kiedy się pojawi, staje się cenne. Nie chce zmarnować szansy na prawdziwą miłość, właśnie dlatego, że zna jej wartość po tak wielkim cierpieniu. Teraz chcę, żebyście razem ze mną zastanowili się, czy zauważyliście kiedyś w związku, jak te przeszłe doświadczenia wpłynęły na zachowanie mężczyzny? Czy zauważyliście kiedyś tę początkową ostrożność lub ciche poszukiwanie lojalności i prawdy? Jeśli doświadczyliście czegoś takiego, podzielcie się tym w komentarzach, bo wasze doświadczenie może otworzyć oczy wielu innym. A żebym wiedział, że dotarliście aż tutaj, napiszcie zdanie „Blizny kształtują miłość” w komentarzach. Miłego oglądania i zostaw lajka, bo to wzmacnia kanał. Zasubskrybuj, aby śledzić nadchodzące treści o Jungu, nieświadomości i wpływie doświadczeń na relacje. Myśląc o mężczyźnie, który przeszedł przez trudne doświadczenia, który zmagał się z bólem emocjonalnym, frustracją, a nawet głęboką stratą, musimy zrozumieć, że to, czego szuka u partnerki, nie jest już czymś powierzchownym, ulotnym i pustym. Nie szuka związku opartego wyłącznie na wyglądzie, pięknych frazesach czy krótkotrwałych podbojach. Carl Jung pomaga nam zrozumieć, że dla tego typu mężczyzny istnieje jedna cecha, która staje się niezbędna – autentyczność emocjonalna. To ona odróżnia prawdziwą więź od chwilowej iluzji. Mężczyzna naznaczony emocjonalnymi bliznami ceni przede wszystkim prawdę w gestach, spójność w działaniach i głębię budowanej więzi. Autentyczność emocjonalna nie oznacza bycia idealnym, ani nigdy nie popełniania błędów. Oznacza bycie autentycznym, wykazywanie spójności między tym, co się mówi, a tym, co się robi, posiadanie odwagi do wyrażania swoich uczuć bez masek, manipulacji czy gierek. Taka postawa ma ogromną moc nad człowiekiem, który cierpiał, ponieważ dla niego wypowiedziane słowa nie mają już znaczenia. Musi czuć, że za tym, co słyszy i widzi, kryje się prawda. Musi zdać sobie sprawę, że ma do czynienia z kimś, kto nie boi się być sobą, nie udaje, że chce się przypodobać, nie nosi maski tylko po to, by wygrać. To budzi w nim poczucie zaufania, a zaufanie jest najcenniejszym atutem dla kogoś, kto został rozczarowany. Jung powiedział, że ludzka podświadomość intensywnie reaguje na niespójność. Ludzie mogą nie być tego w pełni świadomi, ale ich podświadomość wyczuwa, gdy coś jest nie tak, gdy słowa i zachowanie są sprzeczne. Właśnie dlatego autentyczność emocjonalna staje się tak atrakcyjna, ponieważ niesie ze sobą poczucie bezpieczeństwa.
Ludzie już wiedzą po doświadczeniu bólu, że nie chcą popełniać tych samych błędów. Dlatego, gdy spotykają kogoś, kto w najdrobniejszych szczegółach wykazuje spójność, stabilność emocjonalną, autentyczne zrozumienie i lojalność, ich serce rozpoznaje, że mają do czynienia z czymś innym, czymś wartościowym. To rozpoznanie pojawia się w codziennych sytuacjach. Wyobraź sobie mężczyznę, który został oszukany lub zdradzony. Dla niego piękne obietnice nic nie znaczą. Liczy się to, jak kobieta dotrzymuje słowa w drobnych sprawach. Jest obecna, kiedy mówi, że będzie, uważnie słucha, kiedy on mówi, szanuje jego przestrzeń, kiedy on musi się wycofać. Te gesty, pozornie proste, są przejawem emocjonalnej autentyczności. Są cichym dowodem na to, że nie ma żadnej gry, żadnej manipulacji, jest tylko prawda. I to właśnie ta prawda porusza serce mężczyzny, który nauczył się z bólu. Kolejnym ważnym aspektem autentyczności emocjonalnej jest zdolność do okazywania słabości bez lęku. Według Junga psychika dąży do pełni, a to możliwe jest tylko wtedy, gdy porzucamy maski społeczne i okazujemy siebie autentycznie. Mężczyzna, który doświadczył osobistych kryzysów, głęboko ceni kobietę, która potrafi otwarcie mówić o swoich uczuciach i nie musi ukrywać swoich słabości, by zawsze sprawiać wrażenie silnej. To tworzy przestrzeń zaufania, w której czuje, że wreszcie może opuścić gardę i ujawnić własne słabości. Lojalność jest również częścią tej autentyczności. To nie tylko wierność w tradycyjnym sensie, ale lojalność emocjonalna. Bycie u boku nie tylko w chwilach radości, ale także w dniach ciszy, zwątpienia i niepewności. Dla mężczyzny, który dźwigał ciężar bolesnych doświadczeń, ta cicha i stała lojalność jest warta więcej niż jakikolwiek wielki gest. To pewność, że nie jesteś sam, że znalazłeś kogoś, kto nie podda się przy pierwszej przeszkodzie. A kiedy mówimy o głębi, mówimy o czymś, co wykracza poza codzienne interakcje. Osoba naznaczona bólem szuka więzi, które mają cel, które nadają sens jej życiu. Nie chce powierzchownych relacji, które rozpływają się przy najmniejszym znaku trudności. Chce czuć, że istnieje wzajemny rozwój, że istnieje nauka, że istnieje ewolucja więzi. To jest autentyczność emocjonalna, oferowanie nie tylko fizycznej obecności, ale świadomej, prawdziwej i transformującej obecności. Teraz chcę, żebyście się zastanowili, czy okazaliście emocjonalną autentyczność w swoich związkach. Czy zauważyliście, jak mężczyźni, którzy przeszli przez trudne doświadczenia, inaczej reagują na szczere, konsekwentne i lojalne gesty?
Podzielcie się swoją perspektywą w komentarzach, ponieważ ten dialog jeszcze bardziej wzbogaca naszą wymianę zdań. A żebym wiedział, że dotarliście do tego punktu w filmie, napiszcie zdanie. Prawda zwycięża w komentarzach. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, bo w ten sposób masz pewność, że nadal będziesz otrzymywać treści, które ujawniają sekrety nieświadomości i psychologię Junga w odniesieniu do miłości i związków. W życiu codziennym ta zasadnicza cecha, którą Jung tak cenił, nie przejawia się w wielkich gestach, lecz w prostych, niemal dyskretnych działaniach, które mówią głośniej niż jakakolwiek deklaracja. Autentyczność emocjonalna u mężczyzny, który przeszedł przez trudne doświadczenia, przejawia się w szczegółach, które często pozostają niezauważone przez tych, którzy je realizują, ale które mają decydujący wpływ na jego postrzeganie relacji. To właśnie w umiejętności słuchania bez osądzania, bycia obecnym bez duszenia się, oferowania wsparcia bez potrzeby kontrolowania każdego kroku, odnajduje on emocjonalne bezpieczeństwo, którego tak rozpaczliwie poszukuje. Rozważmy na przykład moment, w którym mężczyzna dzieli się bolesnym doświadczeniem ze swojej przeszłości. Być może mówi o zdradzie, stracie, a nawet popełnionym błędzie. Sam fakt, że słuchasz uważnie, bez przerywania, krytykowania czy prób minimalizowania jego bólu, jest już wyraźnym dowodem autentyczności. To aktywne słuchanie tworzy przestrzeń zaufania, a zaufanie jest właśnie tym, co ceni najbardziej po tym, jak został naznaczony bólem. Jung powiedział, że autentyczne relacje to takie, w których podświadomość czuje, że może się odprężyć. A kiedy ten mężczyzna zdaje sobie sprawę, że może otworzyć swoje serce bez lęku przed osądem, to właśnie w tym momencie zaczyna postrzegać cię jako kogoś innego niż wszyscy inni. Innym praktycznym przykładem jest ciche wsparcie. Mężczyzna, który zmaga się z trudnościami, często nie chce, żeby ktoś rozwiązywał jego problemy ani mówił mu, co ma robić. Chce czuć, że nie jest sam. Bycie obecnym, okazywanie szczerego zainteresowania, niesienie słów otuchy w razie potrzeby, a także umiejętność szanowania czasu i przestrzeni to postawy, które przemawiają bezpośrednio do jego podświadomości. Ta równowaga między wsparciem a wolnością pokazuje, że jesteś tam z prawdziwej miłości, a nie z potrzeby kontroli. Taka postawa budzi w nim poczucie bezpieczeństwa, zaufanie, że nie zostanie przytłoczony ani porzucony. Autentyczność emocjonalna przejawia się również w spójności między tym, co mówisz, a tym, co robisz. Jeśli obiecujesz być obecny w danej chwili i dotrzymać słowa, nawet jeśli jest to coś tak prostego, jak oddzwonienie czy wsparcie w codziennej sytuacji, znaczy to dla tego mężczyzny o wiele więcej niż przesadne gesty. Spójność tworzy poczucie stabilności, a stabilność jest jedną z największych wartości dla tych, którzy doświadczyli niestabilności bólu.
Kobieta, która okazuje tę stałość, staje się bezpieczną przystanią, której nieświadomie szukał od czasu swoich przeszłych doświadczeń. Niekontrolowana obecność to również istotny szczegół. Kiedy jesteście razem, ale nie musicie kontrolować każdego ruchu, kiedy szanujecie jego przestrzeń, nie wzbudzając przy tym niepotrzebnej nieufności, okazujecie emocjonalną dojrzałość. Mężczyzna, który przeszedł przez burzliwe związki, szybko dostrzega różnicę między osobą, która ufa, a kimś, kto żyje w ciągłym napięciu. A zaufania w tym przypadku nie zdobywa się przemówieniami, lecz cichymi gestami szacunku. Te praktyczne przejawy autentyczności emocjonalnej są ostatecznie niewielkim dowodem na to, że nie jesteś tam, by powtarzać te same błędy, które już popełnili. To znaki, które mówią bez słów: jestem prawdziwy, nie muszę udawać, nie będę kontrolował ani manipulował. A to przynosi im ogromną ulgę, ponieważ pokazuje, że można budować związek oparty na prawdzie i wzajemnym rozwoju. Jung wyjaśniał, że to właśnie w takim związku psychika odnajduje równowagę, ponieważ nie ma już potrzeby ciągłego chronienia siebie. A teraz chcę, żebyście razem ze mną zastanowili się. Czy zauważyliście kiedyś, jak drobne gesty mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki mężczyzna na was patrzy? Czy doświadczyliście sytuacji, w których samo słuchanie lub uszanowanie ciszy zrobiło ogromną różnicę? Jeśli tak, podzielcie się tym w komentarzach, bo wasze doświadczenia mogą zainspirować innych. A żebym wiedział, że naprawdę dotarliście do tego punktu w filmie, napiszcie zdanie. Prawda ujawnia się w szczegółach. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, ponieważ wzmacnia to naszą społeczność i gwarantuje, że będziesz nadal śledzić głębokie refleksje na temat Junga, nieświadomości i relacji, które naprawdę mają znaczenie. Carl Jung postrzegał związki jako coś znacznie większego niż prosty związek dwojga ludzi. Dla niego prawdziwy związek to przestrzeń transformacji, ścieżka indywidualizacji, proces, w którym każda jednostka staje się tym, kim naprawdę jest. Ta koncepcja odniesiona do miłości jest niezwykle potężna, bo nie chodzi tylko o bycie razem z powodu pokrewieństwa czy pożądania, ale o znalezienie w drugiej osobie lustra, które ukazuje nasze mocne strony, nasze cienie, a przede wszystkim nasz potencjał rozwoju. Kiedy mówimy o mężczyźnie, który ma za sobą trudne doświadczenia, staje się to jeszcze bardziej oczywiste. Nie szuka on po prostu kogoś, kto wypełni pustkę, ale kogoś, kto będzie mu towarzyszył w tej podróży samopoznania i odbudowy. I właśnie w tym momencie zasadnicza cecha ujawniona przez Junga łączy się z jego poglądem na relacje. Autentyczność emocjonalna okazywana przez kobietę to nie tylko uroczy szczegół. Staje się dla mężczyzny portalem do zrozumienia, że znalazł nie tylko partnerkę, ale i towarzyszkę w ewolucji.
Mężczyzna, który doświadczył bólu, frustracji i nauki, rozumie, że nie ma już miejsca na złudzenia. Pragnie kogoś, kto nie tylko jest u jego boku, ale także inspiruje go do samodoskonalenia. A autentyczność tworzy to bezpieczne środowisko, w którym może być wrażliwy, bez lęku przed osądem i gdzie może odbudować siebie w prawdzie. Cyt. Jung uważał, że dusza, obraz kobiecości, obecny w podświadomości mężczyzny, odgrywa w tym procesie fundamentalną rolę. Kiedy mężczyzna spotyka kobietę, która w swoim rzeczywistym doświadczeniu reprezentuje tę autentyczność i spójność, jest tak, jakby jego dusza został przebudzony. A kiedy to nastąpi, relacja przestaje być jedynie zewnętrzna, a staje się wewnętrzna. Zaczyna się rozwijać w psychice, wpływając nie tylko na zachowanie, ale i na sam sposób, w jaki człowiek postrzega siebie w świecie. Ta głęboka więź daje mu poczucie, że znalazł kogoś, kto dotyka jego istoty. Kogoś, kto staje się częścią jego podróży indywidualizacji. Kobieta, która emanuje emocjonalną autentycznością, stabilnością, zrozumieniem i lojalnością, nieświadomie odgrywa rolę cichego przewodnika w tej podróży. Nie dyktuje ścieżek, nie kontroluje ani nie manipuluje, lecz oferuje to, co Jung nazwałby transformującą obecnością. Jej autentyczne podejście pozwala mężczyźnie przyswoić sobie lekcje przeszłości bez obawy przed ich powtórzeniem. Czuje, że nie musi już dźwigać ciężarów, które naznaczyły go w samotności, ponieważ odnalazł więź, która go nie powstrzymuje, a wręcz przeciwnie, napędza. Na tym właśnie polega różnica między powierzchownymi relacjami a relacjami, które naprawdę pozostawiają pozytywny ślad. Myśląc o praktycznych przykładach, wystarczy zaobserwować, jak mężczyzna zmienia się, gdy czuje się emocjonalnie bezpieczny. Zaczyna wyciszać swoje bariery, dzielić się aspektami siebie, których wcześniej nie ujawniał i na nowo marzyć o przyszłości. O, ta przemiana jest bezpośrednim odzwierciedleniem relacji, która spełnia rolę opisaną przez Junga. Jest przestrzenią rozwoju i integracji. Kobieta, która naprawdę podtrzymuje tę pozycję, zostaje zapamiętana jako wyjątkowa, ponieważ jej wpływ nie jest ulotny, lecz strukturalny. I właśnie w tym momencie staje się jasne, że prawdziwe relacje to nie tylko przypadkowe spotkania. To, jak powiedział Jung, okazje do ewolucji. Autentyczność emocjonalna jest kluczem, który otwiera drzwi do tego procesu, a kiedy kobieta ucieleśnia ją w swojej istocie, nie tylko zyskuje mężczyznę naznaczonego trudnymi doświadczeniami, ale staje się częścią historii jego transformacji. Ta więź to nie tylko więź koleżeństwa, ale i cel.
A teraz chcę, żebyście pomyśleli razem ze mną. Czy kiedykolwiek byliście w związku, który pozwolił wam się rozwinąć, który dał wam większą świadomość tego, kim jesteście, który pomógł wam w inny sposób uporać się z przeszłym bólem? Jeśli tak, podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach, bo tego typu historia może otworzyć oczy tym, którzy chcą zrozumieć jungowską wizję związków. A skoro już dotrwaliście ze mną, napiszcie zdanie. Kochać to także ewoluować w komentarzach. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, ponieważ to gwarantuje, że będziesz nadal otrzymywać treści, które zgłębiają psychologię jungowską, nieświadomość i transformacyjną moc prawdziwej miłości. Jeśli dotrwałeś do końca tego filmu, to dlatego, że ten materiał do ciebie przemówił i to już pokazuje, że jesteś gotowy, aby zagłębić się w ten temat jeszcze bardziej. Skorzystaj więc z okazji. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, zostaw lajka, bo to znacznie wzmacnia rozwój naszej społeczności i daj mi znać w komentarzach, co o tym myślisz. Kochać to także ewoluować, więc wiem, że dotarłeś aż tutaj. I nie wychodź jeszcze, bo kolejny film, który pojawi się na twoim ekranie, poszerzy tę refleksję jeszcze bardziej i może przynieść odpowiedzi, których nawet sobie nie wyobrażałeś.